Dawno temu supersamochody były delikatnymi stworzeniami stworzonymi do życia w słońcu na gładkich, świeżo wyasfaltowanych drogach. Ale to już przeszłość. Teraz mamy supersamochody, które potrafią rozrywać grunt, wspinać się po skałach i ciskać żwirem we wszystko, co odważy się stanąć im na drodze. To maszyny o wysokich osiągach, które śmieją się w twarz dziurom i lawinom błotnym. Zapnij pasy. Oto siedem najbardziej szalonych terenowych supersamochodów, jakie kiedykolwiek powstały. jeden Lamborghini Huracan Sterrato. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by się stało, gdyby Lamborghini połączyło samochód rajdowy z supersamochodem, oto odpowiedź. Huracan Sterrato to centralnosilnikowy potwór opancerzony z masywnymi oponami i większym skokiem zawieszenia. Lamborghini wzięło napęd na cztery koła ze standardowego Huracana i uczyniło go wystarczająco wytrzymałym, by radził sobie na szutrze i piachu niczym urodzony rajdowiec. Sterrato ma też lekko osłabiony silnik, by wytrzymać ekstremalne warunki jazdy w terenie. Jasne, na papierze to najwolniejszy Huracan, ale kogo to obchodzi? Porsche dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. W latach osiemdziesiątych Porsche postanowiło stworzyć absolutną rajdową broń. Tak narodziło się Porsche dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, super samochód z podwójnym turbodoładowaniem, napędem na cztery koła i przełomową technologią. Miał aktywne zawieszenie, sekwencyjny system turbo i zaawansowany napęd, który mógł rozdzielać moc między przednią i tylną oś, a nawet między poszczególnymi kołami, w zależności od przyczepności. dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć miało zdominować rajdy grupy B, ale kategoria została zamknięta, zanim Porsche zdążyło się wykazać. Mimo to model udowodnił swoją wartość w rajdzie Paryż-Dakar, zajmując pierwsze i drugie miejsce, a wersja drogowa osiągała ponad trzysta kilometrów na godzinę, a jednocześnie potrafiła przetrwać w terenie. To się nazywa wszechstronność. trzy Morgan Plus cztery C X T. Morgan, marka znana z klasycznych sportowych aut na drewnianej ramie, postanowiła pójść w klimaty rodem z Mad Maxa, tworząc model C X T. Ekipa z Rally Raid U K, firmy mającej na koncie zwycięstwa w Dakarze, wzięła zwykłego Plusa cztery i przerobiła go na terenowego potwora. C X T dostał masywne terenowe opony, pancerne osłony podwozia, podniesione zawieszenie i nawet egzoklatkę, która jednocześnie pełni funkcję bagażnika. A rama nadwozia nadal jest z drewna, więc to dosłownie jeżdżąca sprzeczność. Klasyczny brytyjski urok spotyka brutalność offroadu. I jeśli masz wolne ćwierć miliona dolarów, możesz stać się właścicielem jednej z najdziwniejszych, a zarazem najbardziej zdolnych terenówek na świecie.
cztery. Ariel Nomad. Pamiętasz Ariela Atoma? Szalonego torowego potwora bez dachu, bez przedniej szyby i z mocą wystarczającą, by zmienić twoją twarz w falę uderzeniową? Cóż, Ariel Nomad to efekt podniesienia Atoma i założenia mu masywnych opon. Napędzany dwulitrowym silnikiem Hondy, Nomad generuje ponad trzysta koni mechanicznych, a jego rama waży mniej niż Mazda M X pięć. To w zasadzie buggy, które uważa się za super samochód i jest dopuszczony do ruchu drogowego. Niezależnie od tego, czy latasz bokiem po szutrach, czy tniesz górskie serpentyny, Nomad trzyma się na wierzchni, jakby miał telepatyczną kontrolę trakcji. pięć. Lancia Stratos. Lancia Stratos to nie był po prostu samochód rajdowy, to był pierwszy w historii samochód zaprojektowany specjalnie do rajdów. Kompaktowy, z centralnie umieszczonym silnikiem, Stratos był lekki jak piórko i dominował w rajdowych mistrzostwach świata w latach siedemdziesiątych. Krótki rozstaw osi i napęd na tył sprawiały, że był absurdalnie zwinny, a jego surowe wnętrze przypominało, że komfort był tu tylko poboczną myślą. Wersje drogowe to praktycznie oswojone rajdówki, ale tylko trochę. Jeśli potrafiłeś zapanować nad jego nerwowością, miałeś w rękach jedną z najbardziej ikonicznych i agresywnych maszyn rajdowych w historii. sześć. Mega Track. Rozmiar ma znaczenie, a Mega Track był tego dowodem. Ten francuski supersamochód z lat dziewięćdziesiątych był tak ogromny, że przy nim nawet suwy wyglądały skromnie. Napędzany centralnie umieszczonym silnikiem Mercedes V dwanaście, Mega Track mógł podnieść zawieszenie i pokonywać trudny teren jak Monster Truck, a jednocześnie rozpędzać się do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę na autostradzie. Był długi, szeroki i ciężki, ale to nie przeszkadzało mu w byciu zaskakująco sprawnym terenowcem. Powstało tylko pięć egzemplarzy, co jest prawdziwą stratą, bo nic nie krzyczy bogaty czarny charakter, tak jak super samochód wielkości autobusu szkolnego wspinający się na górę. siedem. Porsche dziewięćset jedenaście Dakar. Wiesz, że zrobiłeś coś dobrze, kiedy tak ikoniczny samochód jak dziewięćset jedenaście postanawia zejść z utartej ścieżki. dziewięćset jedenaście Dakar łączy wszystko, co czyni dziewięćset jedenaście wyjątkowym: równowagę, precyzję i prędkość, dodając do tego podniesione zawieszenie, masywne opony i osłony podwozia. To hołd dla rajdowej historii Porsche, a szczególnie zwycięstw w rajdzie Paryż-Dakar w latach osiemdziesiątych. Mimo terenowych modyfikacji, Dakar wciąż prowadzi się jak prawdziwe dziewięćset jedenaście, na torze dotrzyma kroku G T trzy, a potem bez problemu ruszy prosto w dzicz. A jeśli masz ochotę na biwak po przejechaniu Nürburgringu, możesz zamówić namiot montowany na dachu.
Wyróżnienia? Nie tym razem. Ta lista nie jest krótka, bo mi się nie chciało. Jest krótka, bo prawdziwe terenowe supersamochody to rzadkość. Może właśnie to czyni je tak wyjątkowymi. Supersamochód sam w sobie jest popisem inżynieryjnej przesady, a stworzenie takiego, który poradzi sobie zarówno na torze, jak i w terenie, to już zupełnie inny poziom. Te siedem maszyn nie tylko nagina zasady, one tworzą własne.